Od 1 stycznia 2025 roku do gminy Dębica jeżdżą autobusy Miejskiej Komunikacji Samochodowej. W przejeździe inauguracyjnym wzięli udział Adam Pieniążek, wójt gminy Dębica ze swoimi zastępcami Grzegorzem Skrzypkiem i Dominikiem Malinowskim, Mateusz Kutrzeba, burmistrz Dębicy, Mateusz Cebula, przewodniczący Rady Miasta Dębicy, Piotr Chęciek, starosta dębicki i jego zastępczyni Ewelina Kuś, Agnieszka Zając, prezes Miejskiej Komunikacji Samochodowej w Dębicy, Aneta Sękowska, dyrektor Wydziału Kultury, Promocji, Turystyki i Sportu Starostwa Powiatowego w Dębicy, a także bardzo licznie radni miasta, powiatu i gminy. Autobus pod przystanek przyjechał punktualnie. Po przyjeździe do Pustkowa odbyła się krótka konferencja prasowa.
Chciałem bardzo podziękować panu burmistrzowi Mateuszowi Kutrzebie, panu staroście, wszystkim radnym z gminy Dębica, z miasta Dębica za to, że jednogłośnie podjęliśmy uchwałę w obydwu samorządach odnośnie przywrócenia MKS-ów do gminy Dębica. Dzisiaj symbolicznie razem przejechaliśmy się wspólnym kursem numer 1 do Pustkowa Osiedla, żeby tą historyczną chwilę w sposób szczególny uczcić i żeby zapisała się w naszej historii współpracy, dobrej współpracy miasta, gminy, powiatu na kartach historii. Także dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się w przywrócenie MKS-ów do gminy Dębica, bo to jest naprawdę historyczna chwila.
Symboliczne wydarzenie, ten przejazd tutaj do Pustkowa z miasta. Ja się przede wszystkim bardzo cieszę z tego, że tak jak obiecaliśmy z panem wójtem i z panem starostą, udało nam się doprowadzić do tego, że miejska komunikacja samochodowa wraca ze swoimi usługami na teren gminy. Odbyło się to już 1 stycznia, także no mieliśmy niewiele czasu, bo tylko pół roku na to, żeby to przygotować, a zadanie naprawdę, proszę mi wierzyć, nie było łatwe. Oczywiście no, to, co się robi, wymaga również pewnych korekt, także już z panem wójtem jesteśmy umówieni, że przez najbliższy miesiąc, do końca stycznia, obserwujemy, w jaki sposób ta komunikacja działa, w jaki sposób te zaproponowane przez nas linie działają i będziemy pewnie wprowadzać pewne korekty po konsultacjach z mieszkańcami w taki sposób, żeby po prostu ta komunikacja była dla mieszkańców miasta i gminy Dębica i całego powiatu przyjazna. Ja dziękuję panu wójtowi za tą dobrą współpracę, dziękuję panu staroście, dziękuję radnym Rady Miejskiej w Dębicy i Rady Gminy Dębica za to, że no nie bali się podjąć tego wyzwania w tak krótkim czasie. No i liczę na to, że ta współpraca będzie w tym zakresie i nie tylko w tym oczywiście Owocna. Wierzę w to, że jest to kolejny krok milowy do tego, żeby nasza spółka mogła się rozwijać. Już początkiem lutego, to mogę już Państwu zdradzić, podpiszę umowę na zakup nowych elektrycznych autobusów firmy MAN. Także rozwijamy się, wszystko z myślą o tym, żeby po prostu to funkcjonowanie i życie na terenie naszych samorządów było po prostu dla mieszkańców przyjazne i dobre.
Całkiem niedawno, jeszcze w kampanii wyborczej, byliśmy trochę w innym miejscu, ale również na granicy miasta Dębicy i gminy Dębicy i tutaj staraliśmy się wspólnie deklarować, że ta komunikacja wróci. Oczywiście główny ciężar spoczywał tutaj na burmistrzu i na wójcie i na radnych, którzy też im chciałem podziękować, wszystkim radnym i miasta Dębicy i gminy Dębica za to, że podjęli taką odpowiedzialną decyzję i cofnęli ten błąd, który ktoś kiedyś zrobił i po prostu wycofał miejską komunikację samochodową z gminy Dębica. Mam sentyment oczywiście do tej spółki, bo przez wiele lat byłem prezesem tej spółki i już wtedy starałem się walczyć z tą koncepcją, żeby MKS jeździły tylko po mieście. To było błędne, z gruntu nieprzemyślane, nieodpowiedzialne i pozbawione sensu. No i dzisiaj ten sens wraca. Mieszkańcy tego pięknego osiedla w Pustkowie mają dostęp do komunikacji nowoczesnej, bezpiecznej, takiej, która pozwala dzieciom się przemieszczać, osobom starszym. Są to autobusy niskopodłogowe, autobusy, które posiadają system rejestracji obrazu, autobusy, które spełniają normy emisji, te bardzo ostre. No i teraz słyszę oczywiście już nie od dziś, że będą autobusy elektryczne, to też cieszy. To jest jakaś nowoczesność, która myślę pojawia się i będzie służyła wszystkim. Także jeszcze raz serdecznie wszystkim tym zaangażowanym w proces przywrócenia miejskiej komunikacji samochodowej do gminy Dębica dziękuję, gratuluję, bo nie było to proste, a mieszkańcom również gratuluję tego, że będą mogli korzystać z nowoczesnej komunikacji i oby jak najwięcej tych kursów było i oby jak najbezpieczniej się im jeździło.
Ja chciałam bardzo serdecznie podziękować panu burmistrzowi, panu wójtowi i wszystkim radnym z gminy i z miasta Dębica za podjęcie tej inicjatywy przywrócenia komunikacji miejskiej do gminy Dębica. Jest to początek rozwoju firmy dla dobra społeczeństwa i gminnego, i miejskiego. Także bardzo serdecznie dziękuję.
Dołączam się do wszystkich życzeń i do wszystkich podziękowań, które tutaj zostały wypowiedziane. Myślę, że to jest bardzo ważna dla nas wszystkich mieszkańców gminy Dębica chwila, gdzie transport publiczny, MKS-y wróciły na teren naszych sołectw. Ja myślę, że to jest takie bardzo ważne dla nas mieszkańców, dlatego że długo oczekiwaliśmy tego powrotu. Chcemy komfortu, chcemy poruszania się po gminie, po mieście Dębica w sposób taki nowoczesny i cieszę się bardzo, że tutaj padły też deklaracje o zakupie nowoczesnych elektrycznych autobusów. Myślę, że nie tylko podniesiemy komfort życia mieszkańców, aspekt poruszania się, jeśli chodzi o tą sferę transportu, ale również o takie walory ekologiczne. Także jeszcze raz wszystkim tutaj dziękuję za to, że MKS-y wróciły na teren gminy Dębica.
Dzisiejsze spotkanie, ja bym określił tak, ono jest dowodem zarówno skuteczności, bo Pół roku temu, może troszkę dłużej, w czasie kampanii wyborczej zostały zaciągnięte wobec mieszkańców określone zobowiązania, które się dzisiaj zmaterializowały, a także to spotkanie jest owocem bardzo dobrej komunikacji i współpracy władz samorządowych obydwu samorządów, miasta Dębica i gminy Dębica w tej nowej kadencji i myślę, że po prostu konsumujemy pierwsze owoce tej współpracy. Ja sobie życzę nam wszystkim, żeby ta współpraca dalej była zgodna na różnych polach, bo przecież mamy wiele wspólnych i punktów stycznych, w których możemy taką współpracę podejmować. I tak jak już tutaj pan burmistrz powiedział, jest te pierwsze kilka tygodni na ewaluację, na przyglądnięcie się, jak to funkcjonuje i potem zaadresowanie wszystkich tych potrzeb, które jeszcze mieszkańcy zgłoszą w czasie funkcjonowania tego, no nazwijmy to pilotażu, i potem docelowe rozkłady mogą zafunkcjonować, a już od 1 marca mieszkańcy Dębicy będą jeździć bezpłatną komunikacją miejską, ci posiadający kartę mieszkańca, co też warto zaznaczyć i co mnie też bardzo cieszy.
W autobusie oprócz samorządowców jechała spora liczba mieszkańców naszego regionu, a to świadczy o tym, że MKS-y są niezbędnym środkiem transportu dla mieszkańców miasta i gminy Dębica.